Jesteśmy w Ayutthaya, ruszamy do Kanchanaburi. Przed nami 200 km. Busik zarezerwowała nam recepcjonistka. Lecimy. Jesteśmy w drodze do Kanchanaburi i właśnie miałem sen dosyć dziwny. Krychu, Krystian Czelewicz, pozdrawiam Ciebie. Miałem taki sen, że właśnie ten Krychu, o którym była mowa, chciał przerobić się na babę. Taki miałem sen. Mówię, jak Krychu, dlaczego chcesz to zrobić? A on mi mówi, no a co, a dlaczego nie? Przecież krótko żyjemy, trzeba czasem porobić jakieś ześwirowane rzeczy. I się obudziłem. <laughs>
Jesteśmy przy moście na rzece Kwai.
Jesteśmy. Most na rzece Kwai, zwany również mostem śmierci. To kokos, a za kokosem siedzi stary dziad, lump śmierdzący. Uwaga, a oto jego tajski młody partner. Dzień dobry. Dzień dobry. I dotarliśmy. Znaleźliśmy taryfiarza, który przyjechał przypadkowo z Bangkoku i namówiliśmy go, żeby nas tutaj zawiózł za 400 tych bacików, więc jest super. Mamy problem z transportem. Nikt nie wie, gdzie to jest, nikt nie chce nas zabrać.
Nasza kartka.
O, idziemy czekając na transport.
Idziemy błagać o podwózkę.
No widać mnie mocno chyba, nie? Świecę w tamtej jeździ. Więc powinni zaraz. Liczne Mamy stopa. Tutaj z tym miłym państwem Tajlandczyków elegancko. Powiem tak. Nie wiem, gdzie myśmy kurde wylądowali. <laughs> Jechaliśmy przez jakieś ciemne góry, bez światła, bez niczego. Nawet Tajowie nie wiedzieli, gdzie jesteśmy. No i dotarliśmy tutaj właśnie. Ale białego człowieka chyba tutaj za często nie widać, gdyż wszyscy na mnie dziwnie patrzą i psy na mnie szczekają. Rano zobaczymy, gdzie jesteśmy. 6 rano. Idziemy zobaczyć, jak wygląda ten teren, na który trafiliśmy. Dzisiejsze śniadanie. Tost, jakiś pączek i jakieś sosy. Chyba na bookingu trzeba pierdolnąć jedynkę. <laughs> Przepraszam, ale źle ich oceniliśmy. Najlepsze śniadanko jak na razie w sumie chyba. Zupka z kurczaczkiem, ryżykiem, jajeczka, kiełbaski. No i są te tosty z marmoladą też. I lecimy z powrotem do parku Erawan. Zobaczyć w końcu ten największy wodospad, bo wczoraj niestety nie zdążyliśmy i nam zamknęli. Tutaj w porządku dziadzia nas podwozi. Także idziemy.
No weź to.
Erawan! Co?
Jak to powiedz? Tam.
Jesteśmy w parku Erewan, a tutaj taką szamkę możemy sobie zafundować za 250 batów razem z dwoma wodami, co jest niesamowite. U nas myślę, że same te jajka przepiórcze kosztują jakieś 10. Oszałamiająca prędkość naszego drivera. Siema driver. Drugi dzień w parku Erewan za nami. Dzisiaj udało się bez większych problemów zdobyć transport. Mamy w trochę lepszym usytuowaniu na mieszkanko i zmierzamy właśnie w tamtym kierunku. Nie wiem.
Sprawdź nazwę.
Chyba tak. Dzisiaj będziemy spać chyba w trochę lepszych warunkach i w trochę lepszym miejscu. I to za tą samą cenę. Wczoraj pakowaliśmy się w bagno. Teraz te ptaszki.
Tu jest na wprost chyba recepcja.
Chodźmy się dowiedzieć. Okej. <laughs> Jedziemy sobie z tajką. Czy z tajką? <laughs> Nawet. Dojechaliśmy. Pokój jest petarda. A raczej domek. Elegancka łazieneczka.
Mamy żel do kąpieli.
Mamy żel do kąpieli, nie tak jak ostatnio, bo z racji naszych małych plecaków niestety nie mogliśmy go zabrać. Powiem tak. No, ta sama cena co za wczorajszy pokój. Chyba bez porównania.
Uważaj na kapelusz. Jesteś dopiero na środku.
Jeździmy sobie na naszym resorcie.
Kolejny dzień w raju. Muszę przyznać, że jest doskonale. Kiedy myślę o tym, że w Polsce jest śnieg, jest, nie wiem, 0 stopni, czuję się fantastycznie. Kokoski na palmach. Chyba dzisiaj się skuszę i zerwę jednego. Taka petarda. Są gęsiory. Jest dancia. Jest rzeka. Widziałeś, jak ten gęsior na nim stał?